Witam, nazywam się Igor i jestem tutaj, żeby odpowiedzieć na jedno proste pytanie. Mianowicie, czy kiedy wymawiacie Ojcze Nasz, nigdy się nie zastanawiacie nad zdaniem, które mówi i zbaw nas od złego? Od czego w zasadzie Bóg miałby nas zbawiać? I otóż właśnie na to chcę odpowiedzieć w tym filmie. Postaram się pokazać wam, gdzie kryje się szatan i jego pokusy. A dzień dobry.
A dzień dobry.
Mam dla pana pytanko.
Jakie?
Mianowicie, nie zastanawiał się pan, jakie rzeczy szykuje dla nas szatan, żeby sprowadzić nas na złą ścieżkę?
Myślę, że są to gry wideo, internet, muzyka, wagarowanie i narkotyki.
O, a dlaczego akurat te rzeczy? Skąd ta pewność?
Ponieważ znam osoby, które przez te rzeczy się zhańbiły i oddaliły od Boga oraz od bliskich.
Doprawdy? Sprawdźmy. Cóż, internet stanowi bez wątpienia przyszłość. Jednak przyszłość jak to przyszłość niesie ze sobą niewątpliwie zagrożenia. I otóż internet niesie tych zagrożeń naprawdę wiele. Treści brutalne, treści krwawe, wzbudzające oburzenie, wzbudzające niesmak, ale także lęk, niepokój, obrzydzenie oraz także czasami przerażenie. Ech, muzyka, muzyka. Muzyka może być naprawdę piękna. Może przekazywać naszą miłość do drugiego człowieka. Może wielbić Pana. Może przekazywać pozytywne emocje, dobrze nastrajać do życia. Ale niektórzy wolą inaczej. Niektórzy wolą, by muzyka niosła nawoływanie do anarchii, cierpienia, bólu. Niektórzy wolą, by muzyka była narzędziem zła, cierpienia, nienawiści. Trzeba się ustrzegać przed tego typu muzyką, bo jeśli już raz wpadniesz w jej sidła, nigdy się nie wyplączesz.
Masz te nowe draże?
To zależy, ile zapłacisz.
Masz tu parę drobniaków.
Trzymaj.
O, dzięki. To czysty towar.
Zjeżdżaj.
Sprawdźmy te nowe draże.
Ech. Narkotyki to prawdopodobnie najgorsza plaga XX i XXI wieku. Przez ostatnie paręnaście lat pochłonęły miliony, naprawdę miliony istnień. Co roku giną dziesiątki, setki tysięcy ofiar. Nie wiadomo. Zostaje w takim razie pytanie, co albo kto nawołuje nas do podtruwania samego siebie i powolnego zabijania się? Odpowiedź wydaje się oczywista. Jest to ten, kto zawsze chce wrzucić nas w pułapkę grzechu i sprowadzić śmierć. To diabeł. Rozrywka stanowi poważną gałąź dzisiejszego przemysłu usługowego. Jednak należy pamiętać, że niektóre produkcje, o ile można tak to w ogóle nazwać, nie zasługują na miano bycia dystrybuowanych komukolwiek. Jeżeli w danej grze widać brutalność, widać mordowanie niewinnych, to należy pamiętać, że taka gra na pewno nie nadaje się do rąk najmłodszych, a tak starszych także. Chociaż należy też wspomnieć, że są także tytuły, które zawierają lepszą jakość, służą po prostu tępej rozrywce i pokazania najbardziej krwawych scen i brutalności.
Niedawno szatan przyszedł do mnie i zaczął mi szeptać. Szeptał codziennie do ucha jakieś swoje plugawe, plugawe propozycje, bym omijał szkołę, bo przyszłość jest nieważna. Przyszłość się nie liczy, nie liczą się przyjaciele, nie liczy się nauka, nie. Przecież można zostać w domu i zawsze dobrze bawić się można, prawda? Przecież odpoczywać cały czas, no. Ach, ja niestety muszę się przyznać, że słuchałem podszeptów diabła. Zhańbiłem się, ale ja się zhańbiłem. Żałuję. Teraz już wiem, że to było bardzo złe i po stokroć żałuję moich czynów. Zachowałem się niegodnie.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i mam nadzieję, że teraz już doskonale zdajecie sobie sprawę, jakie zagrożenia kryją się za z pozoru niegroźnymi rzeczami w życiu codziennym. Musicie uważać i starać się, by żadna z diabelskich pokus nie dotknęła was i nie odprowadziła was od dobrej drogi, która prowadzi do naszego Zbawcy Jezusa Chrystusa. Tu był Igor, dziękuję za uwagę. Sprowadzić nas na ciemną stronę, kryje dla nas szatan, żeby sprowadzić nas na złą drogę.
Cóż, chce nas przeprowadzić na złą stronę.
Kryje dla nas szatan, żeby nas zbawić. Nie.